Mamy niewiele czasu, ale czy jest ktoś, kto by chciał złożyć świadectwo? Chociaż jedna osoba, niech podniesie rękę. Jeżeli ktoś jest taki gotowy, to niech podniesie rękę, żeby złożyć świadectwo ze spotkań. Tutaj jest jedna osoba, tak? To chodź. Żeby złożyć świadectwo z tych spotkań, które... Na chwilę usiądźcie. Dobrze. Przedstaw się i powiedz, skąd jesteś, dobrze?
Przyjechałam z Parczewa, to jest diecezja siedlecka. I chciałam złożyć świadectwo o uzdrowienie z guza mojego męża Marka. W marcu dwa tysiące jedenastego roku u męża na plecach pojawił się guz. Skontaktowaliśmy się z lekarzem, który zlecił badania. Co to jest? Lekarze nie byli w stanie określić, jakiego jest typu. W październiku guz zaczął się powiększać i plecy mocno się zaczerwieniły. I kiedy po kolejnej wizycie lekarz zlecił chirurgiczne usunięcie guza. Jednak na zabieg nie udaliśmy się, tylko dziewiętnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku udaliśmy się na mszę świętą do Częstochowy, która była prowadzona przez ojca Daniela. Po upływie dwóch tygodni od mszy świętej nie było znaku po guzie. Chwała Panu.
Ja to wezmę, dobrze? Ja to wezmę świadectwo.
Ale, ale tak brzydko napisałam, tak brzydko napisałam.
Co? Ja to wezmę, bo jest bardzo dobre, dobrze? Czyli ja następny, albo wszyscy razem następnym razem napisać i jeszcze przekazać, dobrze?
Ja
Bo to jest bardzo ważne. Także bardzo dziękujemy za to świadectwo. Gdyby rzeczywiście nie było takie natchnienie, żeby jednak to świadectwo było, to, by, to byśmy byli pozbawieni e, właśnie tej łaski, tej łaski świadectwa, tej łaski związanej z tym, że Bóg uzdrawia, że Pan Bóg leczy i nie zawsze nawet wiemy dokładnie, w którym momencie, ale jak tutaj powiedziała właśnie nasza siostra, że Pan Jezus nie zawsze uzdrawia w czasie spotkania, czasami dopiero po spotkaniu, choć tutaj się to dzieło uzdrowienia i wielu innych łask rozpoczyna, a dopiero często po jakimś dłuższym czasie widać owoce. Także dziękuję Panu Bogu za to świadectwo, za to uzdrowienie i Pan Jezus jest w stanie leczyć nie, wszyscy, nie tylko guzy, ale wszystko to, co jest nieuleczalnie po ludzku. A wielu z was ma takie nieuleczalne choroby, przede wszystkim wewnętrzne, duchowe.